Witamy w kolejnym odcinku z cyklu Lista Inwestora Pomp Ciepła. A z nami jest pan Artur Kaczmarczyk, firma Stiebel Eltron. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o procesie inwestycyjnym z pompą ciepła. O czym powinien wiedzieć inwestor, planując już konkretnie taką inwestycję?
Inwestor powinien zdać sobie sprawę, że pierwsze fazy doboru projektu całego budynku są bardzo ważne z racji tego, że tutaj w zależności od tego, jakie bierzemy materiały, jaką technologię zastosujemy, to będzie to skutkowało odpowiednim zapotrzebowaniem energetycznym tego budynku, a to z kolei przekłada się na wielkość urządzenia, którym będziemy ogrzewali ten budynek, a z kolei to przekłada się na koszty inwestycyjne i koszty eksploatacyjne.
Jaką rolę powinien odegrać projektant i kto powinien być tym projektantem?
Projektant ma bardzo ważną rolę, ponieważ on dokonuje obliczeń zapotrzebowania energetycznego budynku, liczy instalacje, dokładnie dobiera zasobnik ciepłej wody użytkowej, zasobnik buforowy, wybiera pompę ciepła, typ pompy ciepła, który adekwatny będzie do danej instalacji. Zwraca uwagę na to, by temperatury w systemie ogrzewania były jak najniższe, ponieważ wtedy pompa ciepła uzyskuje jak najwyższy współczynnik efektywności COP. Dobierając w sposób odpowiedni komponenty w postaci pomp obiegowych spełniających wysokie klasy energetyczne, będziemy mieli możliwość uzyskania wysokiego współczynnika SPF, czyli średniorocznej efektywności, co potem przełoży się na niskie koszty eksploatacyjne. Ważne jest, by inwestor nie zlecał tego typu prac wykonawcy, ponieważ jego rola na budowie jest zupełnie inna.
Co bierze się pod uwagę podczas doboru pompy ciepła?
Podczas doboru pompy ciepła właśnie bierze się pod uwagę zapotrzebowanie energetyczne budynku, jak i również temperatury, z jakimi będzie nasza pompa ciepła musiała pracować, bo czym niższe będą te temperatury wymagane, to tym wyższy współczynnik efektywności COP i tutaj właśnie najlepiej współpracują z pompami ciepła ogrzewania płaszczyznowe, z racji tego, że temperatury, które są wymagane dla tych systemów, są niskie, co przekłada się na wysoki współczynnik COP pompy ciepła.
Czego powinniśmy wymagać od wykonawcy i w jaki sposób go zweryfikować?
To jest bardzo trudne z racji tego, że na naszym rynku mamy do dyspozycji bardzo dużo firm wykonawczych. Oczywiście oczekujemy od wykonawcy profesjonalizmu i doświadczenia. Tutaj weryfikacja może polegać na tym, że nasz wykonawca może przedstawić nam certyfikaty, które uzyskał w czasie szkoleń u poszczególnych producentów. Może ma któryś z certyfikatów europejskich jako wykonawcę pomp ciepła. To pozwoli nam na dokładniejszą weryfikację właśnie wykonawcy naszej instalacji.
Mamy już projekt, wybraliśmy wykonawcę. Ile trwa taka inwestycja dla poszczególnych rodzajów pomp ciepła?
Oczywiście jest to uzależnione od wielkości tego systemu, od mocy, jaką mamy przekazać do obiektu. Tutaj można powiedzieć, że w przypadku domów jednorodzinnych, których inwestycji jest najwięcej w Polsce, to w zależności od typu może trwać to od kilku dni do kilkunastu dni. Czas wykonywania montażu pompy ciepła na bazie powietrza zewnętrznego jako jednostki zewnętrznej kompaktowej będzie to czas około 2-3 dni i podłączenie do systemu ogrzewania, jeżeli istnieje w obiekcie. Montaż pompy ciepła na bazie gruntu, ten czas montażu będzie o tyle dłuższy, o ile będzie wykonywany wymiennik poziomy lub też pionowy. Tutaj z reguły ten czas realizacji inwestycji jest to co najmniej tydzień lub nawet dwa, w zależności od zakresu. I oczywiście tutaj mówimy o standardowych mocach, powiedzmy od około 4 do 16 kW. Przy dużych inwestycjach no to ten czas może być nawet kilkumiesięczny z racji tego, że prowadzony zakres pracy jest bardzo duży.
Jeśli Państwa interesuje cały proces inwestycyjny z pompą ciepła, zachęcamy do lektury listy inwestora pomp ciepła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.